Ej. A jakbym się poszedł zażygać? Więcej miejsca na wódkę. A jakbym się poszedł zażygać? No to jeszcze by wpadło coś troszeczkę.
Wciąż nie mam tego, co ja wciąż chcę dostać, a mego rapu pokres będzie tylko jedna postać.
Trzeba walczyć, kurwa. Trzeba, kurwa, walczyć. Muszę se lód do karku przymrozić. O, jakiś taki. O, kurwa, trzeba walczyć. Nie poddawaj się, minęło mi, nie chce mi się żygać. Nie chce mi się żygać. Ale mam, kurwa, kaszankę. Zamrożona kaszaneczka, ja pierdolę, trzy sztuki, ale prędzel tu, kurwa, wisi. O, kaszaneczkę na kark trzeba dać. Żebym dotrwał dzisiejszej nocy, trzeba kaszankę na szyję i można pić dalej. Walczymy, kurwa, nie ma to tamto. Nie ma to tamto. Instruktorek, kurwa, jedziemy z szpinakiem. No chuj ci w dupę.
Dobra, nie, pierdolić te czarne twoje, kurwę syny. O Jezu, kaszanka zaraz się wysypie. Nie, no nie dam rady, ile ja mam chlać, kurwa, tu jest pięćdziesiąt tysięcy głosów. pięćdziesiąt tysięcy, kurwa, losów na czarne i na czerwone, ja pierdolę. Noż kurwa, ja się najebię, ile ja mam pić, kurwa, dwadzieścia cztery. Ja się kurwa zeżygam. No zeżygam się, kurwa. Kurwa jebany. Ja się kurwa najeba.
Wciąż nie mam tego, co ja wciąż chcę dostać, a mego rapu pokres będzie tylko jedna postać.
Jak cisnął Dawida, to niech spierdala. To przepraszam, że tak. To przepraszam, że powiedziałem, że nic nie zrobił, bo jak cisnął Dawida, to niech spierdala, to przepraszam. No sorry, jestem dwulicowcem. Przed chwilą powiedziałem, że nic nie zrobił, a teraz Dawida cisnął. No sorry, sorry, sorry.
Ty kurwa Mahonek, ci się kurwa strony pasy startowe na głowie pojebały? No przecież to kurwa twój brat zaczął mi cisnąć, ty no pojebało go? Ej, no popierdoliło go kurwa. No zaczyna pie...
Czacio napisał, dlaczego go wyzywam i obrażam. To ja powiedziałem, że nie obrażam go, tylko po, po pierwsze co, to on mnie obraża, a nie jego. Bo nigdy w życiu jakoś go wprost nie obraziłem. Dlatego wiecie. Chuj mnie to obchodzi zresztą, po co ja o tym gadam?
No bo kurwa twój brat zakolak jebany pierwszy mnie wyzywał, a ja kurwa siedzę, robię live'a, twój brat się wpierdala między wódkę a cycuszki i pierwszy, pierwszy mnie ciśnie, no to jak pierwszy ciśnie, to mu go odpowiadam, kurwa, robimy rajda, twój brat pierdolony, no dobra, może nie pierdolony, trzeba mieć szacunek, kurwa, do braterstwa, ale kurwa, wej nie, dobra, twój brat mnie pierwszy zaczął cisnąć, kurwa spamuj, ja pierdolę.
Spamuj kurwa do niego. Twój brat zaczął pierwszy mnie cisnąć. Kurwa, dotrze to do ciebie?
YouTuberów na żywo nikt nigdy nie wyzwał i tak samo wszyscy youtuberzy, czemu na żywo się nie wyzywają? Wyzywajcie się od śmieci, od pedałów, dawajcie kurwa na pizdę.
Twój brat pierwszy zaczął mnie cisnąć. Kurwa, spamuj.
Na żywo, dawajcie na żywo. Dlaczego? Nie chodzi mi teraz o tę sytuację, tylko ogólnie. Dlaczego wszyscy na żywo się nie, nie wyzywają? Wiecie, o co chodzi, widzowie? Na żywo, na przykład ty śmieciu, ty pedale, ty śmieciu, ty kurwa, ty kretynie, pedale i śmieciu. Dlaczego się na żywo nikt nie wyzywa? Tylko o, jak się widzą na żywo, tylko e, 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 kurwa, niepełnosprawni nagle, e, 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 o, jak ty jesteś fajny. I taki, i taki. Jezus, no nie mogę tego zrozumieć. Nie
No czego kurwa nie możesz zrozumieć? Ty, Mahonek, a to by się nie poprzewracało do góry pizdami? Ty, a pamiętasz kurwa live'a, gdzie gadałeś, płakałeś, żaliłeś się, że idziesz do sklepu i krzyczą na ciebie za plecami. Iii, pedofil z Parsęcka, pedofil z Parsęcka. Kurwa, co już Mahonek, nie kojarzysz tego live'a? Płakałeś kurwa, żaliłeś się, że kurwa ludzie cię wyzywają za plecami. To co pierdolisz, że nie rozumiesz tego, że ludzie się wyzywają, kurwa, czemu się nie wyzywają na żywo? Wyzywali cię i co zrobiłeś? Płakałeś na live'ie, że cię cisną. To co ty pierdolisz, wielki obrańca ty?
cisnąć. Mówię, że nie wiem, kto zaczął kogo cisnąć, ja mówię o czym innym w ogóle. Mówię o tym, że, się, że ogólnie ci youtuberzy się kurwa cisną śmiecie, że nawet nie wiedzą, no może nie śmiecie, przepraszam. Że wiecie, on jak pisze na dwadzieścia cztery w basenie pełnym straponów? Ta, basen pełen piwsko.
Złote. Piszesz się na dwadzieścia cztery H w basenie pełnym straponów, wysiadniesz na muszę zostawić trzynaście lat siostry.
Nie wiem, chodzi mi o to, że się wszyscy kurwa cisną, dlaczego w sobie w cztery oczy nie powiedzą?
A może bo w tym tygodniu przyjadę seks.
Ja.
cztery złote.
Nie.
Czemu sobie w cztery oczy nie powiedzą? A jak cię kurwa Magical cisnął? A jak cię Magical kurwa cisnął na swoim live'ie? Kiedyś kurwa za starych czasów robiłeś kurwa streama z Magicalem razem w chacie z Gochą Osraną. Robiłeś live'a, tak czy nie? Tak! I co? Magical cię kurwa cisnął. Cisnął cię w chuj. A ty co jedynie odpowiedziałeś? Śmiałeś się z Gochy. Śmieszne donaty, ludzie ci wysyłali. Yy, ty kurwo! Co masz ryj twoje kurwy? I tylko się z tego śmiałeś. I co pokazał, powiedziałeś to Magicalowi prosto w ryja? No nie. No kurwa. No to pojechał do niego, ale psy Magical zawiadomił. Ty myślisz, że kurwa on się nie spodziewał tego? Ty myślisz, że się kurwa nie spodziewał tego?
No był u niego, dobrze, ja to pamiętam. A ty myślisz, że ja nie oglądałem tego live'a? Ja też oglądałem tego live'a, ja też to widziałem, pojechał do niego. Ale co on kurwa myślał? Że co, wyskoczy kurwa na solówkę sympatyczną jeden versus jeden kurwa z Magicalem za blokiem, gdzie nie ma monitoringu? Tak kurwa, odpalając live'a na telefonie w samochodzie? Pokazując kurwa jego chatę na live'ie? Magical to samo, tak kurwa, solówka jeden na jeden, nikt się nie dowie. No nie kurwa, live'a odpali w telefonie, że jedzie najebać Magicalowi. No oczywiście kurwa, że każdy się dowie. Widzowie to pod chatę podjadą, to tego. No kurwa ty, no o czym wy gadacie? Podjechał do niego, dobrze podjechał. Ale co, podjechał kurwa jeden na jeden, nikt się kurwa nie dowiedział? Czy kurwa może live'a odpalił na pięć tysięcy ludzi ponad i każdy wiedział, że kurwa z Magicalem jedzie się pizgać i widzowie sami podjechali pod dom Magicala, żeby obejrzeć walkę kurwa Fame M M A. No o czym my kurwa tu rozmawiamy ty? No kurwa. No. Kurwa bez kitu, nie? Naprawdę, bo to już jest kurwa pojebane, nie? O czym wy kurwa gadacie? No że ja pierdolę, no przecież kurwa no... A idź pan w chuj. Ludzie kurwa, przejście na oczy, kurwa, serio, przejście kurwa na oczy, co kto gada.